Bierzemy ten sprzęcior, tak?
Siemanko, w kolejnym odcinku mamy nowy siłownik do kierownicy do 6900, także idziemy rozkręcać i działamy. Zobaczymy, jak tu się dostać, jak to wszystko poodkręcać. Zaraz się wszystko okaże. Także patrzymy tutaj z Łukaszem, jak się dostać do tego, gdzie to jest, gdzie to odkręcać, jak to odkręcać.
Jak się to znaleźć?
Pomału, pomału, zaraz porozkręcamy. Całe te plastiki trzeba będzie zwalać, ja pamiętam w 6910, jak to robili mi mechanicy wtedy. Akurat przy okazji serwisu wymienili mi ten siłownik. A tym razem ja zrobię to sam. Trochę niewygodnie tu w tej kabinie odkręcać te plastiki, ale no co. Raz na 10, 15 lub 20 lat trzeba się dostać, no to trochę sprzęgło lata. O, przy okazji zobaczymy, czy to sprzęgło można tam jakoś dokręcić. No na pewno tulejka jakaś wyrobiona jest. Albo nie skręcone dobrze. A tak latało. Mi to nie przeszkadzało. Jak się wciska, to nie lata. Dobra, zaczynamy. Klucze, śrubokręty i działamy pomalutku. Tarara, oprócz tego jeszcze cimno i zimno i do domu daleko. Zobaczę, czy to pasuje. Czy dobry klucz ci kazałem dać? Dobry, okej. Pojemnik na te śrubki wszystkie. Żeby było wszystko w jednym miejscu. Żeby nie pogubić. Bo jak pogubimy, no to będziemy później szukać. Zaraz zobaczymy. Dobra. I kręcimy
Śrubeczki.
Na dwa śrubokręty to fajnie idzie. To już udało nam się ściągnąć. Tutaj te po prostu pokrętła od halogenów i od świateł trzeba ściągnąć. One są wsuwane tylko. Do góry wychodzą. Ściągamy całą górną obudowę. I dostajemy się dalej. Dobra, udało nam się odkręcić te plastiki boczne z jednej strony i z drugiej. Wyciągamy i dostajemy się dalej. I grzebiemy i patrzymy, jak to dalej rozkręcić, nie? Dobra, Łukasz z jednej, ja z drugiej, kurde, i robota idzie.
Tu mam.
Widzisz coś, jak tą czapkę tak Incognito chcesz być?
No, bo kątem oka. Tak, incognito. Bo mnie ludzie na tym, na mieście mnie proszą o autografy.
<laughs> <laughs> No, widzisz, cena sławy.
No właśnie, nie, i nie chciałem, ale dobra. Tu mam, czekaj, gdzieś tutaj jeszcze są?
To mamy odkręcone. Co my tu dalej musimy zrobić?
Kurwa, ja muszę stacyjkę jeszcze demontować. Ty, bo tylko co mi trzymało?
Być może.
Kurwa, jeszcze stacyjkę.
Dobra, myślimy co tu dalej.
No bo ja tu mam, to mam luz, tam masz luz też odkręcone.
I pomalutku rozbebeszamy po kolei wszystko. Trzeba wymontować zegary do tego zabiegu. Trzeba to wszystko poodkręcać. I już mamy tu następne śrubki, które musimy odkręcić. I wtedy ściągniemy tą górę. Będziemy mieli piękny dostęp do siłownika.
Później będzie kurwa. Rozkręcać to proste, każdą śrubkę kurwa rozkręcać. A później skręcać.
Tylko weź to poskręcaj, nie? Ty będziesz skręcał, ja rozkręcam.
Co? Tak, na pewno, już się... Ja jestem incognito.
<laughs> Dobra.
Ja cię skręcę, ale to w razie czego to nie ja.
Dobra, okej. Trochę kable nam tutaj trzymają wszystko. Ale to trzeba jakoś teraz do góry wysmyczyć. Tamto na dół.
Bo...
Możesz pomóc. Możesz pomóc, gościu, możesz. Dawaj, kurde, jakąś trytkę albo dwie, sznurek. Sznurek jakiś, to zwiążemy w górze sobie. Żeby to nam nie opadało.
No i to dotrzymam do kierownicy, nie?
No. Nawet jeszcze odkręcimy, wyciągniemy ją na maksa. O. I do góry. Skręcimy to sobie, kurde. Niech nam to już nie opada. Będzie piękny dostęp. Pamiętajcie, na sznurki jest najlepiej.
Tak. Sznurek i gutki.
I tak zostawiamy, nie?
No i no, <laughs> tak będziemy jeździć.
<laughs> A, GPS. Pierwsza klasa.
Tak, tak. Jak nic.
Druga strona też by fajnie była jakby. No dobra, ale już trzyma. Może nam to nie będzie opadać.
Dobra, jak to wygląda, żeby to jakoś tu położyć tą lampę.
Trzymaj mi tą lampę tu. Nie wiem, czy taki. Trafiłem? Trafiłem.
Tak. Dobra, ja trzymam tam chyba już.
O panie.
O kurde.
O kurwa, poszło.
Dobrze tu.
No dobra, odkręciłem górę. Górę odkręciłem, także świć tu dać.
Dół, a z dołu znowu mam, muszę mieć.
2 razy 17? Czy co tam mieliśmy?
Chyba.
Co ja tu mam pod ręką? 17 mam, zaraz sprawdzę. Łukasz, to jest kurde 17, dawaj drugą. Dawaj drugą 17 i już go cwaniaka mamy.
Czekaj.
No i dobra, odkręcaj.
O, chyba ty będziesz musiał odkręcać, bo... Widzisz, to jest ten kurde ten metal przecież.
No to dawaj dłuższą 17. A, tutaj to może przeszkadzać nam.
No mówię właśnie to.
No to dobra, no to... Ale tu tak samo jest z drugiej strony, wiesz?
Znaczy i płat.
Z drugiej strony jest tak samo, ale spróbujemy. Daj tą 17 na tym, na dłuższą. Trzymasz?
No.
Idzie. Dobrze idzie, dobrze idzie. Chwila, moment i zrobione. A tu widzisz, z jednej strony to z jednej, ale z drugiej mamy imbusa też. O kurde. Ale to wszystko zastało się.
Nasz klient, nasz pan.
Nasz klient naćpan to było.
No tak, naćpany.
O kurde. Jest winowajca. Zobaczymy, czy dobrą część.
I tyle walki od...
Zobaczymy, czy dobrą część nam dali, nie? Idziemy na warsztat, bo musimy to odkręcić.
No dobra, to na razie to zgaszę tam mamy.
Także, no, stary siłownik. O, już był do niczego. A nowy? A nowy stoi, kurde, jak wryty. Aha, to się wciśnie i będzie działać. Dobra, wszystko jasne. Dobra. Dawaj jeszcze, dawaj jeszcze, dawaj jeszcze, dawaj jeszcze. I mamy złapany ten siłowniczek i teraz można sobie fajnie kluczem rozkontrować ten stary siłownik. Wykręcić i wkręcić nowy.
No i teraz się zacznie tutaj.
Już tu już nie łapał. O, to odpowiada za opuszczanie i podnoszenia, widzisz? To już raz, że on już chodził, bo to już nie działało. Widzisz? Tu wciskasz siłownik, wychodzi. I wchodzi, tylko że ja go za cholerę nie wcisnę teraz. A musi być wciśnięty, żebyśmy go zmontowali. Nie, trzymaj, trzymaj, ja go wcisnę.
No weź.
Tu, tym trzymaj, tym. Wciśnij.
No dawaj, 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 dawaj.
Puść, puść, puść!
Jak na strongmana, dawaj, dawaj.
Dawaj, Mariusz, lekkie jest. Zakontrujemy. <laughs> No to się śmiejesz, no.
No nie się nie śmieję wcale prawie, bo teraz wiem co...
Kurde, aż mi zobacz. Mogłem to kurde jakimś klockiem pchać, a to ręka i dziura w ręce. <laughs> Nie no, dobra. Przerwa na papierosa, tak?
Idź po...
Dobra.
Tak, idź po sika i...
Pal tą lampę, żeby nam tu było widniej. A pstryknij jeszcze raz. O! I świeć tu niżej. No i dobra. Montujemy nówkę sztukę. Kurde, myślałem, że to wszystko trudniejsze. To wszystko jest takie proste.
No da, poczekaj, poczekaj.
Otwieramy firmę, Łukasz, kurde, jakąś remontową, nie?
Tak, jasne, jasne, no już.
To kurde, to jest to lepszy pieniądz niż z tego rolnictwa. Trzeba tylko się wdrożyć, jak to Mieciu mówił na polu, muszę się wprawić.
Jak się wprawisz, poznasz jakieś techniki tego wszystkiego. Jak widać, poznajemy to codziennie już od paru dobrych tygodni, tych zimowych tygodni, nie?
No tak.
I co? I wcale to nie jest trudne, nie? Tu się przykręca, tu się odkręca.
No tak, tylko najpierw trzeba, żeby coś nie popieprzyć i ten.
No ale to co? No to zepsuliśmy coś, wszystko.
No jeszcze nic.
No widzisz.
Jeszcze.
Trzeba tylko myśleć.
Jeszcze.
I szybko, ładnie, sprawnie udało się siłownik zamontować. Trochę słabo tutaj to wszystko widać, bo to osłony są, kable. Ale siłownik ładnie zdemontowaliśmy. Montujemy. Za chwilkę skręcamy te wszystkie plastiki. Jesteśmy w domu. To znaczy w ciągniku. Ale już wszystko będzie zrobione. Może nie wszystko, bo jeszcze trochę zimy zostało. Jeszcze parę rzeczy w tamtym trzeba pouszczelniać. W 3650 jeszcze tam małe jakieś wycieki też są, ale to prawdopodobnie tam będą do wymiany tylko jakieś podkładki miedziane, ewentualnie o-ringi gdzieś między połączeniami. I jak to tam idzie, Łukasz?
No. Ja już ciągnę.
Między połączeniami tam będzie trochę do wymiany.
Dobra. Dobra, żeby nie przychyżyło.
Pokaż. To nie musi być to zmontowane na maksa. To nie musi, chociaż jeszcze trochę można.
No dawaj.
Trzymasz?
No.
Między rurkami w 3650 tam takie połączenia są. Gdzieś tam.
Dobra. Więc już mi ciągło się.
No i już.
To już mi ciągło się.
Zostanie nam przyszykować groch do siewu i owies. No i jechać w pole.
I zarabiał.
Tak się zastanawiałem, co tu bym mógł zrobić, żeby ten pedał od sprzęgła mi nie latał tak na boki. A tu jest, zobaczcie, jaka ładna śrubka, która to fajnie usztywni. Ona jest właśnie do tego. Ha, ja się zastanawiałem, o co tu chodzi. Czemu to tak lata?
No a już chciałeś spawać.
Już <laughs> chcieliśmy spawać. Wszystko jest pod kontrolą. Dobra, jedziemy dalej. No i pomału to skręcamy. I co mogę wam powiedzieć? Nie lubię takich plasticzków, kurde.
Nie róbcie tego w domu.
Nienawidzę. To takie delikatne, to tak trzeba ze wszystkim uważać, to <laughs> zawsze się coś ułamie, nie? No ale trudno, stary traktor, 96 rok. Panel kierownicy zmontowaliśmy. Zostało nam do przykręcenia te boczne plasticzki. Jak ja nienawidzę tych plasticzków, kurde. To jest najgorsze, co może być, ale daliśmy radę. Także siłownik mamy zamontowany. Wystarczy go teraz odbezpieczyć i zobaczcie, jak ładnie to pracuje. Wcześniej to już nie działało nam, nie? No widzisz, tutaj nam teraz jeszcze nie zgrywa się.
Plastiki są jest ten.
To musimy poskręcać. No i dobra, macie tutaj wymianę, remont siłownika kierownicy w John Deere'ku.
Już może być.
Jeszcze Łukasz tydzień i nie będzie rzeczy, której przy John Deere'ach nie robiliśmy z tych serii.
Ale wyłamał nam się kawałek plasticzka.
Oprócz psucia.
No trudno, gdzie drwale rąbią, tam wióry lecą. Tu nam nie chciało iść, tam nam nie chciało iść. Tu odkręcaliśmy, tu próbowaliśmy i gdzieś coś się wyłamało. No ale nic się nie dzieje, bez tego ciągnik będzie jechał. Udało się, super. Siłownik nowy zamontowany i działa, proszę bardzo. I tak ma działać. Można jechać w pole.
Kusiła.
Jeszcze trochę łopatologii. Mamy zamówienie od gołębiarzy. Po 1000 zł, a co kurde, nie?
A co se zamówił?
Trochę połopatujemy, także darmowa siłownia. Po 7 łopat. Jedziemy. 7?
Kurwa, nie liczyłem.
<laughs> Chyba 7, ale wiesz co?
O,
Jednego pierwszego trzeba sprawdzić, a resztę jedziemy to tylko wiesz tam. Proszę pana, my za dużo sypiemy. To za drogi giszeft, żeby po 50, prawie 5 kilo w worku było, nie?
to zobacz, ile żeśmy już wywieźli.
Będziemy ważyć każdy worek, nie ma lipy. Ty no nie, ładuję to na przyczepę na skup, bo to te gołębiarze to my tutaj kurde. No ale dobra, po tysiaku, a teraz na skupie mamy chyba 950, nie?
No to chuj, 5 kilo do chuj.
Oj, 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 oj. I co wy o tym myślicie? 5 kilo w każdym worku troszeczkę za dużo, nie?
No, to się zbiera.
Także ważymy każdy worek, nie popuszczę, kurde. <laughs> Zobaczymy, jak ten wyjdzie.
<laughs> Bo za duży.
Tutaj już taki patent 6,5 łopatki. Zobaczymy, jak to będzie szło, nie?
No zobacz.
Misja zakończona powodzeniem. Odbiorca właśnie przyjechał, a że dzisiaj piątunio, Łukasz, to
O, mówię, że przyjdzie.
trochę grosza się przyda, nie?
No, mówię, że przyjdzie.
Załadowane, zapłacone, trochę siedzi ta T4, nie?
No to właśnie jakoś tak trochę.
<laughs>
No to mamy zastępcę Kubicy. Albo i nie, bo szefowa przeszkodziła. <laughs> I ten pan uczył kierowców Tokio Drift. Jak się driftem jeździ, ten pan właśnie uczył.
Nic się nie urwało?
<laughs>
<laughs> Szybcy wściekli. Łukasz, kadetem teraz.
No, teraz kadetem.
Celownik trzeba do Shreka zamontować. Nie będę wam mówił, ile kosztowało, bo powiedziałem w tym roku, że się wykosztuje. Dałbyś, Łukasz, za to 280 zł?
Za co?
No co to?
Za to?
No. Naprawdę.
Ja pierdolę, naprawdę nie mają co kurwa za to płacić ludzie.
Nie no, chyba nie. Coś nie pamiętam. 170 netto chyba wychodziło. Trochę grubo. Są wałeczki. Dobry.
Witam.
Które moje?
No te co leżą.
Tutaj te.
No.
Kupiłem agregat nowy, ale muszę jeszcze dorobić sobie z tyłu wałki. Bo troszeczkę złą konfigurację wałów tylnych pod buraki wziąłem i WK jest z tyłu i za bardzo spulchnia mi ziemię. Ale ja już sobie z tym poradzę, nie? To te reszta tych elementów gdzieś w te rejony?
No gdzieś tutaj, no.
Ta naklejka to jest firma?
Tak.
Zielonki, Solec Zdrój. Takie maszynki jeszcze jadą. Z Mafii Solec. Gdzieś tutaj w nasze rejony. Może akurat do was. Wałeczki przyjechały do agregatu. I będziemy kombinować jakąś ramę, żeby to zamontować z tyłu na tym maksie zamiast tej włóki. Także małe kombinacje alpejskie. Ale ja chcę, żeby tak było po prostu. Łożyska są. Łukasz, te łożyska zabrałeś? Dobra. Wałki jakie są, każdy widzi. Po 1,5 metra sztuka. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to brutto 1550 z przesyłką. Łukasz, ja to kupiłem, bo chciałem to kupić, ale żeby nie być gołosłownym, trzymaj. To jest takie leciutkie. Uważaj, żebyś tego nie połamał, naprawdę. Wiesz, ile taki kawałek plastiku kosztuje, żeby nie być gołosłownym, nie? Znaczek. Jedna sztuka. Tu jest widać, o. Trochę zmniejszę.
No znaczy, no wiem,
To na dole. Umyliśmy wspornik, zestaw uszczelniaczy, siłownik kierownicy i te uszczelnienia.
no to żeśmy montowali.
To żeśmy montowali do siłowników. 185 netto, czyli 227 zł brutto, nie?
185. Ja pierdolę, weź mi to z człowieku, kurwa, weź mi to kurwa z rąk, bo...
227 zł brutto. Są ceny, które są grubą przesadą i tego się nie da wytłumaczyć po prostu. Projekt wałki. Mamy małą koncepcję. Musimy kupić jeszcze tylko, żeby zrobić ramę do tych wałków, płaskowniki i profile.
I zaraz będą zawody Strongman.
Aha, no dobra.
Chyba sobie zrób argumenta, to też bierzesz udział.
Dobra, kończymy to na dzisiaj. Widzimy się w następnym dniu. Na koniec jeszcze zawody strongmanów. Walizki po 150 kilo. Jedziesz, Mariusz. <laughs> Dawaj. Dobrze idzie. Po 150 kilo walizki. Ta, po 150, ale centymetrów długości. Patrzcie, na słupku zawraca. Idzie, idzie. Ile zrobi okrążeń?
No i teraz dymek. No tak właśnie ci... <laughs> A nie wiem.
Idziemy. Patrzcie, tak to się robi.
Tak, powiedzą, że w przyspieszonym tempie. To wal do końca. Dawaj, dawaj, dajesz jeszcze dasz radę. Jeszcze dasz radę. Jeszcze dasz radę, dajesz, dajesz już niedużo.
Zmieszczę się!
O kurwa!
To się nazywa palenie gumy.